Cześć wszystkim, jestem Sylwia. Od jakiegoś czasu uwielbiam mówić. A dużą przyjemność sprawiają mi wystąpienia publiczne. Dlatego dzisiaj mam wyzwanie. Razem z kolegą Piotrkiem wybierzemy się na wystąpienie w szkole. Wybraliśmy ciekawy temat, jakim jest wizja przyszłości za 100 lat. Wybraliśmy ciekawe przykłady. Będziemy rozmawiać o inteligentnych domach, o tym, co w przyszłości będziemy jeść, jak będą wyglądać szpitale oraz jakie pojawią się chipy i roboty. Co będziemy jedli za 100 lat? Każda kuchnia będzie wyposażona w drukarkę 3D. Nie będziemy musieli iść do restauracji, aby zjeść nasze ulubione danie. Możemy je szybko wydrukować w drukarce. Teraz nasuwa się pytanie, czy w takim razie restauracje jeszcze będą na świecie? Oczywiście, że tak. Jednak posiłki będą przygotowywane przez robotów, a zamówienia będziemy składać elektronicznie. Jednak nie możemy wydrukować wszystkiego. Przykładowo nie wydrukujemy jajka. Jednak wydrukujemy kulkę, która będzie wyglądać identycznie i będzie miała te same składniki odżywcze co jajko. W każdym domu również będzie inteligentna lodówka. Możemy po prostu zapytać w domu, co jest w lodówce i szybko dostaniemy odpowiedź. A w przypadku braku jakiegoś produktu, nasza lodówka sama złoży zamówienie, które szybko przyjdzie kurierem. Dodatkowo będzie zapakowane w specjalne opakowania, które nasz robot szybko może rozpakować i posegregować w lodówce. Aktualnie jestem już po wystąpieniu.
Mówiło mi się super. Temat był ciekawy, więc było duże zainteresowanie ze strony klasy.
To może zacznijmy od pytań do Piotrka. Skoro ma mikrofon już, zapytaj.
Jak już stałam na środku, odczuwałam taką pewność siebie, że mowa płynęła sama. Podobnie z sondażem, pytania wychodziły mi super. Dowiedziałam się wszystkiego, co chciałam. Dzień uważam za bardzo udany. Żeby dzisiejszy trening mowy był jeszcze lepszy, to muszę wykorzystać to, że znajduję się w szkole. Obecnie jest czas matur, dlatego maturzystów tu pełno. Więc przeprowadzę krótki sondaż, zapytam maturzystów, jak się czują przed lub po, jaki przedmiot dzisiaj pisali oraz jak im poszło. A co byś poradziła przyszłym maturzystom?
Żeby wypili meliskę i na spokojnie przyszli i się nie stresowali.
Mhm. Wy jesteście przed?
My dzisiaj jesteśmy w szkole z innego powodu, bo miałyśmy jeszcze zajęcia z historii, bo w poniedziałek piszemy maturę z historii.
Mhm. Ale też jesteście maturzystkami?
Tak.
I jak wam ogólnie poszło?
Ja jestem już po ustnym angielskim i angielskim poszedł bardzo fajnie, jestem z siebie zadowolona, ale się strasznie boję, bo jutro będę mieć egzamin z polskiego i mam nadzieję, że też pójdzie okej.
Mhm. <laughs> A tobie jak poszło?
Znaczy mi z angielskiego poszło bardzo dobrze, jestem zadowolona, a z polskiego no mam jutro i czekam z niecierpliwością. Trochę się stresuję.
Mhm. A jak reszta przedmiotów?
Myślę, że dobrze, w porządku, też jestem zadowolona, no nie mam zastrzeżeń.
Mhm. A co byś doradziła przyszłym maturzystom?
Podobnie jak koleżanka, żeby się nie stresowali i żeby brali to na luzie po prostu.
Mhm.
Stres nie jest wskazany.
Dziękuję bardzo. A ty jak się czujesz przed egzaminem?
Ja już jestem po.
O, i jak ci poszło? <laughs>
No tak myślę, że tak zdane będzie.
Mhm. Też z angielskiego?
Tak, też.
Mhm. Na jakim poziomie?
Na podstawowym.